Hej, siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Przed nami dziś sto czternasty odcinek naszej przygody z grą Assassin's Creed Odyssey. Moi drodzy, jak widzicie, sporo ciał e, leży tutaj. E, już wam wytłumaczę, co się działo między odcinkami. Otóż zrobiłem e, kolejne trofeum związane z tymi podwodnymi lokacjami. E, Poczekajcie, czy gdzieś tutaj będzie ta podwodna lokacja? Chociaż jedna? A, jest, dobra. Czyli te wszystkie podwodne lokacje, które trzeba było zrobić, zrobiłem, dzięki czemu wbiliśmy właśnie ten, e, to trofeum. Oprócz tego już ogarnąłem sobie najemników, znaczy ogarnąłem, czyli odkryłem ich. I jaki miałem do tego e, sposób? Otóż właśnie zacząłem sobie zabijanie niewinnych ludzi po to, żeby, wiecie, ten wskaźnik, ilu najemników nas naraz szuka, dobił do końca i żeby pięciu najemników naraz nas szukało. Gdy e, zabiłem właśnie wszystkich, e, tych pięciu już najemników nas ścigało, wtedy zacząłem sobie wykonywać te wszystkie podwodne lokacje, ale też e, jakieś tam niektóre forty. No i dzięki temu pozabijałem naprawdę sporo najemników, ale głównie chodziło mi o to, aby odkryć sobie właśnie tych dwóch najemników. Jesteśmy na stopniu drugim, czyli na samym początku trzeba będzie zabić tych trzech najemników, czyli Myrto zwaną Morską Wiedźmą, Norę zwaną Panterą Śnieżną oraz Keto zwanego Gorejącą. A czyli Keto zwana Gorejącą, czyli to też jest kobieta. Dobra, z trzema kobietami sobie teraz powalczymy, czyli najpierw Myrto zwana morską, wie-, morską Wiedźmą. Myrto zawdzięczała swą zaciekłość błogosławieństwu samej Talassy. Myrto była piratka, wypełniała zlecenia na morzu i na lądzie. Gdy stały ląd ją znudził, ruszała w morze, byle tylko nie pozostawać w jednym miejscu i nie dać się znaleźć. Zaznaczmy sobie ją i zobaczmy, gdzie ona jest. Czyli jest tutaj na wyspie Lemnos, no i teraz tam się udajemy. No i cyk, jesteśmy na miejscu i patrzcie, jak super się składa, że e, ta najemniczka jest od razu tutaj na miejscu, tak więc zaczynamy jazdę i od razu padła. No to pięknie, szybko sprawę załatwiliśmy. Więc wskakujemy na jej miejsce. No to teraz Nora, zwana Panterą Śnieżną. Elegancka i piękna kobieta, która spędzała większość czasu ze swoją ukochaną panterą. Legendy głoszą, że wychowywała się wśród śnieżnych panter w górach na północy. Nikt nie wie, czy to prawda, ale jej piękno, zręczność, zaciekłość i białe odzienie współgrały z jej przydomkiem. Czyli przemierza świat z lampartem i otrzymuje mniejsze obrażenia od skrytobójstwa. Zaznaczamy sobie ją.
I teraz gdzie ona się znajduje? Na wyspie Naxos. A, na której też mamy jedno nieodkryte miejsce, no to też trzeba będzie to ogarnąć. Samej em, najemniczce. No to zaczynamy. Tak, dawaj tego Lamparda też. Szybko trzeba e, pokonać. Dobra, w Lamparda może uderzymy tak, pięknie. I teraz już wykończymy Norę. Dobra, dawaj. Atakiem bohatera, cyk. Zabita. <clears throat> No to od razu wskakujemy tutaj. Czyli to już mamy wszystko zaliczone, więc teraz ostatni najemnik przed nami, Keto zwana Gorejącą. Powalczymy sobie na arenie. No dobra, no to zaczynamy starcie z ostatnim najemnikiem. Zostań najlepszym najemnikiem, trofeum zdobyte. Tak więc, moi drodzy, mamy ostatnie trofeum do zrobienia przed platyną i jest to em, tutaj Władca Mórz, ulepsz Adrestię do poziomu legendarnego. Dobra, więc tak, ogólnie to, to też dostaliśmy tutaj legendarne stworzenie, legendarnego konia, więc chciałbym sobie jeszcze zobaczyć. E, mamy Abraxasa, skórka Fobosa legendarny. Dawaj. Ale grubo. Ja tutaj cały czas z tym mykeńskim rumakiem biegałem, a tutaj miałem Melainę. Ale teraz będziemy korzystać z Abraxasa. Dobra, czyli tak, wchodzimy na statek. Zobaczmy, ile mamy surowców. E, więc tak, no nie uda nam się tego jeszcze teraz zrobić, e, czyli potrzebujemy troszkę więcej drewna, widzę. Na pewno duże ilości pieniędzy. E, czyli tak, no tutaj myślę, że jeszcze te oszczepy trzeba będzie zrobić. I teraz wszystkie pozostałe te ulepszenia, które musimy zrobić, wystarczy po jednym razie. Czyli tak, tysiąc osiemset drewna, czyli tysiąc dwieście potrzebujemy, dwa sześćset, cztery czterysta, sześć dwieście i siedem sześćset, czyli siedem tysięcy sześćset sztuk drewna potrzebujemy, ale aby ulepszyć e, Adrestię. No i teraz pytanie nasuwa się następujące, czy spróbujemy to zrobić w tym odcinku, <clears throat> czy ruszamy już z dodatkami i wtedy w trakcie właśnie wykonywania tam różnych zadań będą wpadały surowce. Ale dobra, no to jest odcinek, w którym mieliśmy się skupić na platynie.
Dlatego też, e, może sobie teraz zrobimy jakieś warownie, w których na pewno dostaniemy sporej ilości surowce. Tak więc ja sobie znajdę jakieś tutaj jeszcze niezrobione warownie, no i zaraz sobie którąś wykonamy. Dobrze, więc, e, jesteśmy na Lemnos, gdzie mamy warownię Myrinę do zdobycia oraz ogołocony magazyn. Najpierw udajmy się do Kowala, gdzie możemy kupić jeszcze surowce. Więc zobaczmy, ile drewna ma ten, em, kowal. pięćset dwadzieścia sześć sztuk, tak więc kupujemy je wszystkie za dwa tysiące sześćset. Naprawdę niedużo. Dobra. Czyli teraz zobaczmy statek, ile mamy drewna, tysiąc dwieście sztuk. Czy to nam pozwala na kupienie czegokolwiek? Nie pozwala. Dobra, potrzebujemy jeszcze troszeczkę więcej drewna. No to ruszamy na tą warownię. Zobaczmy, co tam będzie się działo. Aha, czyli to jest już tutaj. No to dobra, zaczynamy zabijanie. Dobra, czyli mamy zabić kapitana, dwa zapasy wojenne, w których mam nadzieję będzie jakieś drewno. Dobra, no to lecimy. Świetnie. Dobra, kolejnych dwóch mamy tam. Tutaj nic nie zrobię. Przejdźmy sobie od drugiej strony. Czyli skarb się znajduje gdzieś tutaj. O, dobra, mamy skarb. Okej, też kapitan chyba zaraz tutaj przyjdzie. Dobra, zawołajmy go. No, zapraszam, zapraszam. Dobra, kapitan zabity. Okej, troszkę drewna dostaliśmy. Zapasy już spalone. Aha, to jeszcze mamy kilku strażników.
Is anyone there?
W sumie moglibyśmy prowadzić otwartą walkę, ale ja jednak będę tutaj wierny
I'm imagining things.
stylowi asasyńskiemu. Po cichutku załatwimy sprawę. Aha, tylko że z tej strony nie wejdziemy do tego budynku. Więc tak, tego trzeba zabić. Też tego, tak więc tego możemy załatwić tym atakiem.
No i dobra, to już chyba wszyscy sprawiający problemy. Tutaj tylko skóra była, ale zadanie wykonane.
A blow to the Spartans' backsides.
Czyli to już mamy zaliczone. Teraz ruszamy w tę stronę warownia Merina. Dobra, jesteśmy już w warowni. Już mnie kurde zauważyli, gdy sobie latałem tutaj karosem i e, patrzyłem, gdzie są wszystkie te rzeczy do roboty. No trudno. <laughs> Nie będzie stylu asasyńskiego tutaj, ale e, no i tak musimy sobie poradzić z tą warownią. No chyba że tylko tych trzech przeciwników będzie nas atakowało, a cała reszta nie będzie miała pojęcia o tym, co tutaj się dzieje. Dobra, już kapitan zaraz padnie. Okej. No, ostatnie ataki. Dobra, ten już też jest zabity, ale lecą kolejni. Dobra, dawaj tarczę. Okej. No i to wszyscy. Nikt więcej już o nas nie wie. Więc tak, zajmujemy się rzeczami do zrobienia, czyli najpierw zapasy. Nie ma drewna, szkoda. Jest zaliczone. Idziemy po skarb oraz kolejne zapasy, czyli zapasy są tutaj, widzę. Jest drewno, pięknie. Czyli to zrobione, teraz skarb. Trzy skarby też mamy tutaj do wzięcia. Aha, dobra, to chyba nie tędy. Tutaj, ale u góry, aha, mamy drabinkę. I jesteśmy. Dobra, tutaj też wszystko pokradnijmy. Drachmy też bardzo nam się przydadzą. Czyli tutaj wszystko, co jeszcze mamy do zrobienia. Jeden kapitan, <clears throat> jeden zapas wojenny, dwa skarby i polemarcha. <clears throat> Dobra, za, e, zajmijmy się tą stroną. Czyli tutaj kolejne zapasy. Jest drewno, czyli chyba już te tysiąc osiemset powinno być. O kurde, ten u góry nas zauważył. No to dawaj, dawaj tędy.
Mm. Dobra, jest pokonany, czyli tak, jeszcze... Aha, tamten skarb chyba nie bierze tutaj udziału. W tym, bo tak, jeden nam został, a to będzie tamten skarbiec Polis. Dobra, ten jest zabity. Teraz kolejnego zabijemy po cichu. Zrobione. Więc tutaj mamy... E, tak, to jest Polemarcha. Ten tutaj bliżej. Dobra. Pójdźmy za nim. Aha, on się kładzie spać. I cyk! Dobra, jest zaliczony. Złupimy skarbiec Polis. Dobra, trzy tysiące drachm i szkło obsydianowe. I jeszcze musimy zabić jednego kapitana, który znajduje się tutaj. No i już go dokończymy normalnymi atakami. I dobranoc. Dobra, czyli to już mamy zaliczone. Lokacja ukończona, doświadczenie za to będzie zrobione. I tak, wykonaliśmy zadanie, ostatnia prośba z Demostenesem, więc teraz do niego się udajmy.
Do you have the seals for me? Perhaps Athena was smiling down upon Athens when she sent you to me. You far surpassed my expectations.
I always aim to do a good job.
You have. Beyond that, you've shown an understanding of war and its price. That's a lesson some never learn. This General Lysandros, you know him?
What Spartan doesn't?
If he's as good as he seems, then I'm even more grateful for your help. I respect his reputation, if not the man.
War changes the rules for us all.
So it does. Thank you, Eagle Bearer. I'm sure we meet again.
Dobrze, więc tym samym e, kończymy już tę, tą serię zadań z Demostenesem. Ostatnia prośba jest zaliczona, więc tak. Dobra, jeszcze wróćmy na statek. No to lecimy po kolei, czyli tutaj jeszcze tego nie jesteśmy w stanie zrobić. tysiąc pięćset sztuk drewna, więc dobra, muszę teraz polatać sobie po kowalach i pokupować jak największą ilość drewna. Dobra, jesteśmy z dobre pół godziny, jak nie lepiej później. No i tak, co ja teraz porobiłem sobie, to pobiegałem właśnie po różnych kowalach, no w różnych miejscach na mapce i kupiłem drewno. Tak więc jak widzicie, mamy osiem tysięcy sześćset drewna, więc uwaga, uwaga, albo nawet najpierw pokażę wam, co jeszcze zrobiłem u tych właśnie kowali. Wygrawer-, wygrawerowałem sobie różne rzeczy. No i tak, do miecza Damoklesa dodałem minus jeden do adrenaliny za użycie zdolności prze-, przełamujących.
Tutaj mamy e, plus dziesięć procent punktów obrażeń do, od wszystkich zdolności. Tu mamy plus trzydzieści procent do pancerza. Tutaj mamy dwa obrażenia, dwa procent zamieniane na zdrowie. E, tutaj mamy też plus trzydzieści procent do pancerza. E, tutaj mamy wszystkie strzały przebijają tarczę. Czy coś dałem do łuku jeszcze? Tak, plus dwadzieścia procent do zdrowia i pancerza. No i teraz uwaga, bo będziemy wbijać platynkę, czyli lecimy ze wszystkim po kolei. No to strzały na poziom legendarny, taran na poziom legendarny, oszczepy na poziom legendarny, kadłub i tak jest, wytrzymałość wioślarzy również. Tak więc tak, mamy to, Władca Mórz jest zrobiony i uwaga, cyk, mamy to, jest platynka zrobiona w Assassin's Creed Odyssey. Cudownie. Jestem bardzo z tego powodu zadowolony. No i jest to trzecia platynka zrobiona w mojej historii gry na PlayStation pięć, czyli Ratchet and Clank, e, Assassin's Creed Origins. A nie, czyli to czwarta jest platynka, bo zrobiliśmy jeszcze platynę przecież w Ghost of Tsushima i czwarta platynka Assassin's Creed Odyssey. Ale to jeszcze nie koniec przygód z tą grą. Jeszcze jest sporo rzeczy do zrobienia. Tak więc cofnijmy się tutaj jeszcze do tych trofeów. No i tak, platynkę już mamy wbitą, ale mi tutaj zależy na tym, żeby jeszcze w każdej z tych części zrobić sto procent. Nie musimy, bo platyna jest już wbita, ale ja to chcę zrobić, wymaksować całkowicie Assassin's Creed Odyssey. Co prawda mamy jeszcze do zrobienia, e, to trofeum, Dziedziczka Wspomnień, ale myślę, że to już sobie zrobimy w, w trakcie, e, e, pokonywania dodatków do Assassin's Creed Odyssey. Tak więc rozpoczynamy od następnego odcinka Dziedzictwo Pierwszego Ostrza. No i jak widzicie, mamy tutaj różne części, w każdej z nich jest jakaś tam ilość, e, trofeów do zdobycia, więc to sobie będziemy, e, robić niedługo. E, a teraz myślę, że przyszedł czas na takie małe podsumowanie samej podstawki. Czyli tak, no jak wiecie, ja jestem wielkim fanboyem, em, gier Action R P G. Przy czym bardzo właśnie lubię gry Ubisoftu i bardzo lubię gry z serii Assassin's Creed. Tak więc, e, no wiecie, ciężko będzie mi, e, tutaj postawić się, e, tak z boku, bo wiecie, no jestem fanboyem tej serii gier, dlatego też, e, ocena tej gry no będzie wysoka, bo ja tutaj spędziłem, a właśnie, zobaczmy jeszcze, ile czasu zajęło nam zrobienie platynki, czyli uwaga, zapiszmy.
I mamy dziewięćdziesiąt sześć godzin, czterdzieści pięć minut i czterdzieści dziewięć sekund. Tyle zajęło mi zrobienie platyny w grze Assassin's Creed Odyssey. No i tak, bardzo dużo rzeczy tutaj mi się podobało. No podobała mi się na pewno fabuła, chociaż, e, bo chcę powiedzieć, że nie było ani razu momentu, w którym, wiecie, poczułem się, że gra jest wydłużana na siłę, w którym już nie miałem ochoty na wykonywanie żadnych kolejnych zadań, tylko cierpliwie lecieliśmy z każdym możliwym zadaniem do wykonania. Każde to zadanie miało, e, wiecie, ciekawą, osobną fabułę, ale też były zadania, których fabuły się łączyły. I tutaj mówię o pobocznych zadaniach, nie? Co też bardzo fajnie, e, wyglądało. E, sama fabuła główna bardzo fajnie zrealizowana, bardzo fajnie przedstawiona. E, też wybory, których dokonywaliśmy, miały wpływ na zakończenie gry. Ja myślę, że tutaj zrobiliśmy najlepsze możliwe zakończenie gry, yy, gdzie wszyscy członkowie naszej rodziny przeżyli. Różnie mogło się to zakończyć. Mogliśmy zabić przecież ojca, mieliśmy do tego sytua- e, okazję. Mogliśmy zabić brata, też mieliśmy do tego okazję. No i mogliśmy zabić Kassandrę. My jednak postanowiliśmy, e, ich wszystkich zostawić przy życiu, dlatego też to zakończenie wyglądało jak wyglądało. Ale związane z fabułą były też rzeczy, które mi się nie podobały. Na przykład to, że całkiem, e, niedawno, w kilku ostatnich odcinkach, gdy wykonywaliśmy zadania główne, był ten moment, że musieliśmy udać się do tego domu, gdzie robiliśmy obrady, co zrobimy z Kleonem i tak dalej. Poczekajcie, bo kogut mnie atakuje. I jeszcze następny. Skurczysyny. No. I mieliśmy tam sytuację, w której e, Sokrates powiedział nam, że całe Ateny, wszyscy e, żołnierze ateńscy nas ścigają, ale my mogliśmy normalnie przemieszczać się po mieście e, bez, e, bez bycia atakowanym przez te jednostki e, ateńskie. E, I, i bardzo mi się nie spodobało to, że w momencie, w którym wchodziliśmy do tego domu, gdzie prowadzone były te, e, te rozmowy. Poczekajcie, kolejny tutaj chce sobie z nami powalczyć. Przed samym domem e, stało, nie wiem, z sześciu e, strażników ateńskich. No i byłem pewien, że uniemożliwią nam e, wejście, znaczy będą się starać uniemożliwić nam wejście do tego domu. No jednak stało się inaczej, mogliśmy przejść po ni- koło nich e, bez żadnego problemu.
Kolejny kogucik. No ogólnie co, no grafika stoi na bardzo wysokim poziomie. E, też bardzo podoba mi się to, że można było sobie tutaj i stateczkiem też płynąć. E, bardzo fajnie m, zrobione było e, to drzewko z czcicielami, że trzeba było tropy zdobywać. E, najemnicy też spoko opcja. E, zrobiliśmy ten poziom pierwszy w końcu, a tutaj co ty gadasz? Jest szczebel S jeden, S dwa i tak dalej, więc to chyba będzie związane z dodatkiem, czyli tutaj będziemy mieli jeszcze kolejnych najemników do e, wybicia. Więc czciciele to już chyba jest sprawa załatwiona, nic tutaj więcej z nimi e, nie trzeba robić. No i cóż, moi drodzy, moja ocena do tej gry no będzie wysoka, e, tak jak e, mówiłem. No myślę, że spokojnie mogę tą grę ocenić na dziewiątkę. Na dziewiątkę, bo tak jak mówiłem, nie było w tej grze ani jednego momentu, w którym bym się jakoś mega zirytował. Co prawda też całą grę przechodziłem na poziomie normalnym i tutaj już e, daję deklarację, że od następnego odcinka, czyli od rozpoczęcia e, dodatków, zwiększymy sobie ten poziom trudności i myślę, że mo- że możemy to zrobić e, już teraz. To chyba będzie w opcjach. Rozgrywka, poziom trudności właśnie jest normalny. My przejdziemy sobie na wysoki, koszmar może nie, ale na wysoki, skalowanie poziomu zostawimy na wysokim. No i tyle. Określa stopień, w jakim treści w grze zadania wrogowie dostosowują się do poziomu gracza, by stanowić dlań wyzwanie i przygodę. Ostrzeżenie, może to wywołać nieprzewidziane skutki, na przykład w postaci gorszych nagród otrzymywanych za zbyt łatwe zadania. No i dobra, i tak to można zostawić, tak więc no będzie ciężej. Do zastosowania tego ustawienia niezbędne jest ponowne wczytanie gry, nie ma problemu. No i dobra, moi drodzy, ja myślę, że to będzie już wszystko w tej podstawce. Tak więc od następnego odcinka rozpoczynamy już D L C. Wielkie dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, siemano!